Witam serdecznie Państwa. 1 maj w pełnej zielonej krasie. <clears throat> Ja wymieniłem baterię w moim urządzeniu notującym. No i sprawdzam, czy ta rodzina zasługuje na trzecią kontygnację. Tu jest dana tylko półnadstawka. Czy one to zaniesły, czy nie. Też muszę powiedzieć, że ładnie wyszły z zimy, ale to nie należy, ta rodzina, nie można zaliczyć jej do super miodnej pszczoły. To zawsze tam ma, ale a jak Państwo widzicie, pusta ramka, pusta ramka. No i taka jest różnica. Czego pusta? Zobaczymy następną. Ta już jest zapełniona, na może tak w 5/3. Ostatnia ramka pusta, no bo wiadomo, nowo to nowo, nowa to nowa. O, tu jest troszkę lepiej. Także niezbyt dobrze tej rodzinie pszczelej idzie, widzę. No ale to nie znaczy, że nie może dostać trzeciego korpusu. Tu już jest ramka super zapełniona. No ale proszę Państwa, to jest <clears throat> siódma ramka, <clears throat> a nie dziesiąta. W tym problem. Także matki reproduktorki mam już wytypowane. No w tym sezonie będę się starał jak najwięcej ich wypuścić. No i sprawdzam z przeciwnej strony. No nic nie widzę na wyświetlaczu. I też usiłuję to zrobić w sposób klasyczny, od skrajnej ramki. No, proszę Państwa, skrajna ramka niezbyt wypełniona. Dlaczego one nie lubią skrajnych ramek wypełniać?
Jest. No ta jest super już wypełniona. I następna też. Także tu podczas dawania trzecich korpusów tej rodzinie można dać na końcu. Tu w niczym nie przeszkadza, bo ona nie zalicza się do mocarnych rodzin. Jutro się tym zajmę. A dzisiaj tylko chcę tak przekalkulować szybko, którym można, którym nie można. No i proszę Państwa, pojadę dalej. Tu jest ul numer 15, bardzo mocna, chyba najmocniejsza moja rodzina. No ale czy to się